Kogo żeście wykształcili? Ten gościu, ten batyr, ten prymityw prosty jest podobno historykiem. Serio? On się przewijał co trzecie zdanie. No i że on tu zaprosił szefa IPN-u, no i Zełeński ze sobą też wziął szefa tamtejszego IPN-u, no bo ten Wołyń, ty troglodyto, nie wziął się z niczego, tylko wziął się z takiej polityki.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dobry wieczór, kłaniam się nisko, drodzy Państwo. Piątek weekendu, początek, ale co to był za piątek? Już od samego rana pisałem u siebie na Facebooku, jakiego to wstydu dzisiaj nażremy się po prostu aż po uszy, aż po samo gardło, aż po sam korek. No a wszystko to za sprawą Batyra, który dzisiaj gościł prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego. No bo wszystko to, co napisałem rano, mogą Państwo to zresztą sprawdzić, to się po prostu sprawdziło. Tak, jest mi autentycznie wstyd. A czy Państwo też tak mieli na przykład, bo w czasach, kiedy ja jeszcze miałem telewizję, to oglądałem Szansę na sukces na przykład. I jak tam ktoś tak totalnie fałszował, robił z siebie takiego kretyna, to ja na tej sofie przed tym telewizorem czułem wstyd za tę osobę, która nie ma poczucia wstydu, drodzy Państwo. Do tego stopnia, że miałem ochotę rozedrzeć tę skórę, tę gąbkę sprężyny i zakopać się gdzieś tam pod posadzką po prostu. No tak było i tak mi zostało do dzisiaj, tyle że dzisiaj to już nie jest rozrywkowy program typu Szansa na sukces. Dziś, drodzy Państwo, to jest po prostu polska polityczna rzeczywistość, czyli wstyd na cały świat. O tym właśnie dziś pomówimy, ale zanim opowiem Państwu więcej o swoich odczuciach, to bardzo serdecznie przypominam, że już tylko 1200 widzów. Tak, tylko tyle, 1200 widzów. A dzieli nas od tego, byśmy osiągnęli pułap 200 tysięcy subskrybentów. Mało kto może się takim wynikiem pochwalić. Nawet z tych kanałów, które są takie rzekomo popularne, czy opiniotwórcze. O, może w ten sposób, tak będzie lepiej. Więc 200 tysięcy, a do tych 200 tysięcy No 1200, co to jest, drodzy Państwo? Ja jestem przekonany, że część z Państwa, która dzisiaj ogląda po raz kolejny pewnie nasze spotkanie, to ogląda, no bo wie, że po 20 z minutami spotykamy się, ale są tacy, którzy nie wcisnęli jeszcze tego guzika subskrybuj. No bardzo proszę, z okazji urodzin 12 mojej córki. Bardzo <laughs> Państwa o to proszę. Będziemy z Adamem bardzo, ale to bardzo zobowiązani. Podobnie jak za wszystkie komentarze, których są setki, a nawet bywają tysiące, podobnie jak i łapki w górę. Ostatnio chyba było ich wczoraj. Nie sprawdzałem, ale jak ostatni raz sprawdzałem, to było ich blisko 1000. Serdeczne dzięki i proszę o więcej, proszę jednocześnie o wyrozumiałość, bo to dzięki Państwu my możemy wkroczyć na zupełnie nową ścieżkę, jeśli chodzi o rozdanie na YouTubie, tak, o zasięgi naszych filmów, co tam ścieżkę, prawdziwą, wielopasmową autostradę. No ale teraz wracamy już do tego obciachu, który miał miejsce dziś do godzin wczesno-popołudniowych, drodzy Państwo. No bo ja przewidziałem rano, mogą Państwo zajrzeć na mój profil, to sprawdzić, że będzie właśnie małpowanie pomarańczowej małpy zza Atlantyku, że będzie taki Trump, a raczej Trumpik, czy też Trumpek bis, no bo przecież od kilku dni już ta jego świta, ci zidiociali urzędnicy postpisowscy, którzy wypowiedzieli Kaczyńskiemu lojalność i przystąpili do obozu Batyra, powtarzali niczym właśnie ta pomarańczowa świnia, przepraszam, świnie w tym momencie, szczególnie te moje, które śpią przytulone już brzuszkami do siebie, że ta pomarańczowa małpa, no może tak będzie zgrabniej, po prostu cały czas ma pretensje do tego biednego Wołodymyra. Jemu tam bomby lecą na łeb, jak i milionom Ukraińców. Nie ma dnia, żeby nie było prilotów, żeby nie krążyły szachidy, żeby, drodzy Państwo, ktoś nie wystrzelił Iskandera albo innej rakiety, bądź też bomby kierowanej. Cierpią cywile, giną niewinne osoby, czasami bardzo maleńkie. Taka jest codzienna, powszechna rzeczywistość Ukrainy. Wiem, że wiele osób nie myśli o tym na co dzień, ale tak właśnie jest nawet teraz, gdy Państwo oglądają nasze wieczorne spotkanie. Gdzieś tam jest alarm, gdzieś tam lecą bomby. Ale cóż, no właśnie, niewdzięczność. I jak małym człowiekiem, żeby nie powiedzieć ujkiem, trzeba być, jakim prymitywnym bucem, Żeby trzy razy ja naliczyłem, a ile razy to było podczas tej konferencji, tego wystąpienia wspólnego, to słowo, że no my się Polacy czujemy, jakbyśmy oddali ostatnią koszulę, no bo rzekomo według Batyra oddaliśmy to ostatnie koszule. No i a ci Ukraińcy tacy są niewdzięczni, no nie okazują nam wdzięczności po prostu. No kto by pomyślał, do jasnej cholery, ale to jest właśnie takie myślenie człowieka bezrefleksyjnego. I wiedzą Państwo co? Tak naprawdę to jest jeszcze bardziej mi wstyd za polskie placówki naukowe. Jesteście całkiem do żopy. Można sobie waszymi papierami, waszymi dyplomami, waszymi doktoratami po prostu wytrzeć. Do tego się nadają. Kogo żeście wykształcili? Ten gościu, ten Batyr, ten kibol prymityw i prostak jest podobno historykiem. Serio? I ty, durniu, spałeś na lekcjach, czy uciekałeś na wagary, żeby wraz z innymi swoimi pobratymcami, bandziorami stadionowymi naparzać się gdzieś tam w środku lasu na piąchy? Co? No co robiłeś w tym czasie, gdy rozum rozdawali? Gdyby on był poważnym historykiem, drodzy Państwo, to nie plótłby takich bzdetów i ugryzłby się po trzykroć w ten jęzor żmii, zanim by cokolwiek wypowiedział. Bo, drodzy Państwo, no tu nawet jest tak na półce obok mnie cała seria książek świętej pamięci najwybitniejszego polskiego reportażysty Melchiora Wańkowicza. I to dzięki tej lekturze już jako 12, 13, 14, 15-latek wiedziałem w latach 80. skąd to się wszystko wzięło, drodzy Państwo, tak? On teraz będzie pieprzył o tym, że IPN, że Wołyń, bo oczywiście tego Wołynia też nie brakowało. On się przewijał co trzecie zdanie. No i że on tu zaprosił szefa IPN-u, no i Zełeński ze sobą też wziął szefa tamtejszego IPN-u, no bo ten Wołyń, ty troglodyto, nie wziął się z niczego, tylko wziął się z takiej polityki, jaką ty teraz uprawiasz z lat 30., z quasi-faszystowskiego rządu drugiej RP, sanacji, która wymyśliła koncentrat w Berezie Kartuskiej, gdzie trzymano na przykład Aktywistów Polskiej Partii Socjalistycznej bez wyroku, całymi miesiącami maltretując ich i torturując. To wy i twoi właśnie dziadkowie i pradziadkowie wymyślali getta ławkowe. To oni burzyli cerkwie, to oni zakazywali używania języka ukraińskiego i rugowali go ze szkół. To w tamtej epoce trwała zmasowana, zorganizowana akcja wynaradawiania Ukraińców, którzy stanowili mniejszość, ale wielomilionową. Podobny los spotykał wówczas także Żydów. Tego dzisiaj nie chcecie przyznać, zamiatacie to pod dywan, bo my, nas, tych Chrystusów Europy jest najwięcej, którzy otrzymali medal sprawiedliwy wśród narodów świata. Tak, naród świata, naród szmalcowników i sprzedajnych gnojków, którzy za kasę, za chęć zysku, za chęć przejęcia cudzego majątku dopuszczali się najpodlejszych zbrodni i najokrutniejszych, najbardziej plugawych zachowań. To teraz, tamte lata 30., dzisiaj Batyr jako historyk, tak doskonale poruszający się w tej historii meandrach, przenosi na grunt XXI wieku, tyle że już nie dopiero w lata 30., a już w lata 20. No, przed nim dopiero lata 30., więc aż strach się bać. A nie mają Ukraińcy na każdym kroku, chociaż Zełeński przełykał tego pawia z twojej plugawej gęby i mówił, że nie, że my jesteśmy wdzięczni, że zawsze będziemy pamiętać. Ty, idioto, byłeś kiedyś w Ukrainie poza ustawką kiboli, nie wiem, gdy twoi jacyś tam piłkarzyny, piłkarzyki, grajki spotykały się, nie wiem, z jakimś Szachtarem Donieck albo Dynamem Kijów, albo którąś inną markową uznaną na świecie drużyną, no to chyba tylko po to, żeby właśnie używać kastetów, ale tak naprawdę weź i pojedź. Dobrze, że ten Wołodymyr ciebie tam zaprosił, bo może pokażesz te swoje kibolskie jaja, założysz tę swoją Owską kurtkę skórzaną jak cinkciarz spod Peweksu w czasach PRL albo inny Alfons i pojedziesz tam, sukinsynu, tam gdzie ja byłem wielokrotnie, do Donbasu, na ostatnią linię przed linią zero, tam gdzie bomby, drony rozrywają dzieciaki 19, 20, 20-paro i 30-paroletnie, gdzie matki codziennie tracą setki swoich synów. Może wreszcie wtedy coś byś pojąłbyś, ty durna pało, że ci ludzie każdego dnia oddają swoje życie nie tylko za swoją ojczyznę, ojczyznę zgniłą od korupcji, ojczyznę, której bliżej jest do państw trzeciego świata niż rozwiniętego Zachodu. Tak, tak było i tak jest i niestety poprzez to, co sprawił ten zbrodniarz Putin, pozostanie. Tak, Ukraina jeszcze długo będzie krajem trzeciego świata, ale myślę, że mentalnie i tak nie jesteś w stanie się z tymi ludźmi porównywać, bo nie dorastasz im wielu do pięt, do tych wszystkich, którzy dzięki temu, że ich krew w mniej lub bardziej bohaterski sposób wsiąka w czarnoziem, nie musisz, debilu, przez Zaleszczyki uciekać do Bukaresztu, żeby się u swojego funfla też neofaszolka schować. Takie są fakty. Nie oczekuj żadnej wdzięczności, co ołtarze mają tym Polaczkom o brunatnych podniebieniach budować. Oni są wdzięczni, czego przejawy za każdym razem. Jeżdżę tam od marca 2022 roku i zawsze, zawsze ci ludzie okazywali niesamowitą wdzięczność podziękowaniom, łzom wzruszenia, objęciom, pocałunkom, prezentom. Najprostszym czasem to mogło być, nie wiem, jabłko, czasami to mógł być inny, jakikolwiek symboliczny gest. Tego nigdy nie brakowało. To, jak reagowali, gdy widzieli, że jedzie do nich auto z pomocą humanitarną do ludzi, którzy zdychają w niektórych miejscowościach z głodu, bo nie ma nawet chleba, a którym woziłem mąkę. Co ty możesz o tym wiedzieć, a ty zaprzańcu? Ja w ogóle tego Przepraszam Państwa, że to tak bez ładu i składu, ale ulało mi się naprawdę, po dzisiejszym mi się ulało, a dałem sobie naprawdę sporo czasu, rozmawiałem z Adamem w tak zwanym międzyczasie o tym, że już zaraz siadam, tylko muszę złapać jakiś dystans, muszę po prostu ochłonąć. Jest mi wstyd, że mam tę czerwoną książeczkę z tym ptakiem w tej koronie, bo dzisiaj wstyd jest przyznać się do tego, że jest się Polakiem po prostu. Chciałbyś wdzięczności, a może wolałbyś, żeby twoi pobratymcy, ludzie, z którymi teraz się związałeś od kilku tygodni, od Brauna, od Mentzena, od Bosaka, ci pochlebcy Putina, którzy już jawnie mówią o tym, że siła tkwi właśnie tam i to jest wasz baćka, wasz największy przyjaciel. O czym my w ogóle mówimy? Jest mi wstyd, że ja muszę o tym mówić. Ja osobiście i wielu Polaków, zapewniam Państwa, spotkało się z solidarnością, z przejawami sympatii, miłości, wdzięczności i tego, że był raz, raz, raz w historii Polski był taki moment, kiedy nawet mnie ponosiła duma, kurde, Polacy potrafią jednak, to naprawdę potrafią. Tak jak podczas strajku kobiet, to były cudowne chwile, kiedy myślałem, że pójdą z dymem te wszystkie przybytki z antenkami na dachach, z tymi facetami w czarnych szlafrokach wokół nich. To drugi, to gdy doszło do tej straszliwej inwazji, byłem dumny, że mam takich współbraci obywateli, ale to szybko niestety minęło. O tym już dzisiaj nikt nie pamięta. Batyr podczas rozmów oficjalnych, a potem przed dziennikarzami nie ma poczucia wstydu i na pytanie dziennikarki, na sugestię, że jednak Ukraińcy, których jest tutaj około 2 milionów, płacą podatki, łożą na polskie i produkują polskie PKB, więc składają dzikie miliardy do ZUS-u, żeby było z czego emerytury polskim babciom i dziadkom płacić. To Batyr na to odpowiada, że my mamy dokładnie policzone, ile to też tego sprzętu wojennego Polska przekazała, a ile pieniędzy przekazała. Ty idioto, jakich pieniędzy? Nie swoich najczęściej pieniędzy, na przykład z Funduszu Spójności, bo umowa była taka, że owszem, teraz dajemy z własnej kiesy, bo trzeba szybko kupować technikę wojenną, ale potem nam to Unia wyrównuje. Co ty w ogóle dolisz, człowieku? O czym ty myślisz? Zresztą ty chyba nie myślisz. Trudno, żeby ktoś myślał, jak ma syf zamiast mózgu. To jest okrutne, że bo po tym, jak wystarczył ledwie kwartał, żeby ten facet narobił takiego obciachu. Ma wiele za uszami Wołodymyr Zełeński, ma wiele za paznokciami, jak to się też czasami mawia, ale to nie jest ten moment, imbecylu. Rozumiesz? To nie jest ten moment. Po prostu. Jeżeli nie chcesz widzieć tu Moskali, którzy myją swoje łaziki w Wiśle i rżną tam kloce do nich jednocześnie, to powinieneś ty dziękować Ukraińcom każdego dnia, że kilkaset ich tysięcy aktywnie walczy na froncie, powstrzymując te nawałnice dzikusów z Moskowii. I tyle, i aż tylko tyle, i aż tyle. Naprawdę Państwo wybaczą, <laughs> ale nie da się inaczej. Nie, nie po tym, co zobaczyłem. To znaczy, szczerze mówiąc, to, co ja rano napisałem, to tak napisałem na wszelki sluczaj, jak mówią przyjaciele Mentzena, Brauna i Bosaka. Bo człowiek cały czas karmi się nadzieją. Nie no, to by było zbyt oczywiste, nie? A tu się okazuje, że nie ma takich rzeczy, które by nie łamały poczucia wstydu. Nie ma takiego dna, które jest na tyle zamulone, żeby tego mułu nie dało się przebić od drugiej strony. To się właśnie dzisiaj dokonało. No ale cóż, drodzy Państwo, jutro już weekend, a dla wielu tak naprawdę dwutygodniowa przerwa świąteczno-noworoczna. Tak się kalendarz w tym roku poukładał. No i lewica, drodzy Państwo, jest tak lewicowa, tak dba o świeckość państwa, jego laickość, że jedynym jej dokonaniem tej lewicy jako przystawki Platformy Obywatelskiej, a teraz Koalicji Obywatelskiej jest to, że uchwaliła i wymyśliła wolną Wigilię. Tfu, nawet śliny mi na was szkoda po prostu, ale to już jest na zupełnie inną opowieść. Kłaniam się Państwu nisko, mimo wszystko życzę dobrej, spokojnej nocy. No i proszę nie zapomnieć, guzik subskrybuj, komentarzyk, łapka w górę. Bardzo z góry serdecznie dziękujemy.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.